Cześć wszystkim, dzisiaj temat Roberta Lewandowskiego, z kim Robert Lewandowski przyjaźni się w Bayernie Monachium, z kim ma kosę, z kim się tak naprawdę lubi, jakie są grupki w Bayernie Monachium. No właśnie, dzisiaj przedstawiam tak naprawdę te informacje, ponieważ niemiecki Bild, a więc gazeta, która jest bardzo dobrze poinformowana, blisko związana tak naprawdę z Bayernem Monachium, przedstawiła bardzo ciekawą infografikę, na której widać, kto z kim się przyjaźni. No a niektóre przyjaźnie mogą być tak naprawdę zaskakujące. No właśnie, kto kogo lubi w Bayernie Monachium, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzew dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Bayern Monachium, wiemy, że to jest tak naprawdę grupa świetnych piłkarzy, ale czy wszyscy się lubią? No właśnie, i tutaj Bild przedstawił tak naprawdę taką grafikę, gdzie pokazane jest, z kim się przyjaźni Robert Lewandowski. Przyjaźni się z Thiago Alcantarą, Manuelem Neuerem oraz Ivanem Perisicem. To jest dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ Ivan Perisic dopiero co przyszedł praktycznie do Bayernu Monachium. Natomiast Robert Lewandowski już grał z Ivanem Perisicem, znał go, ponieważ z Borussii Dortmund, tak kilka lat temu, jak jeszcze Robert Lewandowski występował w Borussii, to Ivan Perisic był. Teraz wiemy, że przyszedł praktycznie z Włoch. Natomiast Ivan Perisic bardzo dobrze też się porozumiewa w języku niemieckim, bardzo dobrze mówi w języku niemieckim. Także ta grupa tutaj zawodników Thiago Alcantara, Manuel Neuer oraz Ivan Perisic. Mało tego, Bild mówi też o tym, że Robert Lewandowski w szatni siedzi obok, praktycznie szafka w szafkę z Kingsleyem Comanem. To jest dosyć ciekawa sytuacja, bo przecież z Kingsleyem Comanem Robert Lewandowski miał na pieńku, tak? Nawet była sytuacja, że rzucili się sobie do gardeł, tak? Tam była sytuacja praktycznie spina na treningu, gdzie zawodnicy musieli być rozdzielani, a teraz się okazuje, że mieliby siedzieć praktycznie koło siebie, tak? Koło siebie. Zresztą widać taką rywalizację, tak? Tutaj jeśli chodzi o Kingsleya Comana, że on chce cały czas praktycznie rywalizować z Robertem Lewandowskim. No zupełnie inną ma sytuację Robert Lewandowski, jeśli chodzi o Bayern Monachium, zupełnie inną sytuację ma tutaj Kingsley Coman, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Natomiast rzeczywiście Kingsley Coman chciałby tutaj rywalizować. To też jest ciekawe, że Robert Lewandowski właśnie przyjaźni się z Manuelem Neuerem, bo jest to taka klamra, tak, Robert Lewandowski jako napastnik, a więc przód, no i Manuel Neuer jako tutaj podstawa defensywy, a więc obrońca, czyli z przodu i z tyłu praktycznie to jest taka klamra, tak. Natomiast rzeczywiście tak by miała wyglądać te relacje w szatni, tak mieliby się tutaj kumplować z Robertem Lewandowskim. Pamiętajmy też o tym, że no, praktycznie tutaj przyjaźnie też się rodzą, kiedy są sukcesy, tak? Robert Lewandowski docenia też zawodników, którzy dogrywają mu piłki, na przykład Franka Ribery, który dogrywa mu piłki, czy Thomas Müller, który teraz mu dogrywa, no Frank Ribery już nie gra. Dużo też taką dał tak naprawdę dozę zaufania Robert Lewandowski, jeśli chodzi o Coutinho, tak? Oddał mu rzut karny w Bundeslidze, Zaraz po przyjściu praktycznie Coutinho do Bayernu Monachium na treningach rozmawiał z Coutinho, żartował, chciał mu dać takie otuchy. Wiadomo, że Coutinho to jest taki zawodnik, że potrzebuje troszeczkę więcej wsparcia. To nie jest taki zawodnik, który wejdzie z buta praktycznie do drużyny i już się bardzo dobrze czuje. Natomiast jeśli chodzi właśnie o Coutinho, to na razie tutaj ten Coutinho no, nie spełni tych oczekiwań, tak, nie dogrywa mu takich piłek. Wszyscy mają nadzieję, że właśnie Coutinho będzie dogrywał piłki do Roberta Lewandowskiego, będzie asystował. No jak na razie to raczej nie wychodzi, tak, to raczej nie wychodzi. Także Bild tak tutaj pokazuje właśnie, jeśli chodzi o tą grupę w Bayernie Monachium. No Manuel Neuer to jest praktycznie zawodnik, który od lat gra w Bayernie Monachium, a jeśli chodzi o Thiago Alcantarę, tutaj to, no to rzeczywiście tutaj Thiago Alcantara, on potrafi przeciąć bardzo niebezpieczne sytuacje, bardzo często właśnie zdobywa żółte kartki, przecina te akcje, po których Bayern Monachium mógłby stracić tutaj, praktycznie gola, tak? No, nie, można było zobaczyć praktycznie gołym okiem, że są zawodnicy, którzy nie zawsze się lubili z Robertem Lewandowskim, na przykład Mats Hummels, tak, który miał spiny z Robertem Lewandowskim, były takie docinki, troszeczkę widać było, że mu zazdrości, tak, że to Robert Lewandowski jest tą gwiazdą tej drużyny, a nie właśnie on, ale Mats Hummels, z reguły obrońcy nie mają takiej siły przebicia, tak jak napastnicy, zawodnicy, którzy zdobywają gole, czy pomocnicy. Natomiast rzeczywiście Mats Hummels już teraz nie gra w Bayernie Monachium, no ale tak się prezentowało, tak, jeśli chodzi o tą drużynę, jeśli chodzi o właśnie o Bayern Monachium. Ciekawa sytuacja jest tutaj na przykład jeśli chodzi o Neuera, tak, bo Neuer ma dobre relacje właśnie z Thiago, kumpluje się z Millerem, natomiast jeśli chodzi właśnie o na przykład o Kimmicha, to Kimmich kumpluje się z Gnabrim, znaczy przyjaźni, a kumpluje się z Davisem. Także te zależności między tymi zawodnikami są bardzo ciekawe, tak? I też bardzo różne, jeśli chodzi o tą drużynę. Wiadomo, że Robert Lewandowski jest lubiany w Bayernie Monachium, co do zasady, bo zdobywa cały czas praktycznie bramki, co mecz gola zdobywa. No więc zawodnicy też są zadowoleni, no bo przecież gdzieś te gole trzeba zdobywać, tak? Gdyby zabrakło Roberta Lewandowskiego, to naprawdę ten Bayern były problemy, jeśli chodzi o ten Bayern Monachium. No a tak Robert Lewandowski ciągnie, można powiedzieć, ten Bayern Monachium cały czas do przodu, tak? Zdobywa te gole i Bayern pchnie się do przodu. Ostatnio przedstawiałem taką klasyfikację, że gdyby nie Robert Lewandowski, Bild zresztą taką klasyfikację zrobił, gdyby nie Robert Lewandowski w Bayernie Monachium, to Bayern Monachium plasowałby się na 12. miejscu w Bundeslidze. To Bayern Monachium by zajmował 12. miejsce, jeśli chodzi o Bundesligę. No to bardzo, ale to bardzo niskie miejsce, tak? To też pokazuje, ile daje Robert Lewandowski tej drużynie. Są takie teorie, które mówią, nie ma takiego zawodnika ponad drużynę, tak, nie ma człowieka, którego nie można zastąpić, nie ten piłkarz, to przyjdzie inny. No nie do końca, tak, to może też być klątwa później, że tak na przykład Robert Lewandowski odchodził z Lecha Poznań, czy Robert Lewandowski, który odchodził z Borussii Dortmund, czy Bayernu Monachium, czy w przyszłości w Bayernie Monachium, tak, no to na przykład te drużyny mogą pikować, mogą mieć zdecydowanie spadki. Zobaczmy sobie, że jak Robert Lewandowski odszedł z Borussii Dortmund, tak, to już nie była ta sama Borussia Dortmund, potem jeszcze odszedł tutaj Jurgen Klopp, kompletnie nie ta sama drużyna, a w dużym stopniu ci zawodnicy, którzy są w Borussii, to byli ci sami, tak, czy część z tych zawodników, którzy byli właśnie w czasach Roberta Lewandowskiego, czy w czasach właśnie Jurgena Kloppa, a teraz to zupełnie inaczej wygląda, tak? Czyli widać rzeczywiście, że no, tam skąd odchodzi praktycznie Robert Lewandowski z tej drużyny, no to się dzieje źle, tak? To się praktycznie dzieje źle, jeśli chodzi o tą drużynę. Nie, także napiszcie w komentarzu, mogę też dla Was taką przygotować taki filmik właśnie o tutaj piłkarzach w reprezentacji Polski, z kim się trzyma Robert Lewandowski, z kim ma dobre relacje. No wiadomo, że z Wojtkiem Szczęsnym, tak, tutaj kumplują się. Wojtek Szczęsny wiadomo, że kumpluje się praktycznie z Krychowiakiem od lat, od 15 bodajże lat. Grali we wszystkich młodzieżówkach, tak, reprezentacja Polski. Także Robert Lewandowski ma bardzo dobre relacje. No szkoda, że nie ma na drugiego praktycznie Polaka, który mógłby występować w Bayernie Monachium, tak? No bo praktycznie tutaj w większości klubów występują piłkarze nasi, gdzie są koledzy, tak, na przykład z Polski w Lokomotywie mamy Rybusa, mamy Krychowiaka, tak, we Włoszech mamy na przykład Milika i Zielińskiego w jednym klubie, tak, więc rzeczywiście tutaj teraz mamy praktycznie we Włoszech też Cionka i mamy tutaj też Cionka i bodajże drugiego zawodnika Rece, tak, także rzeczywiście ci zawodnicy niektórzy występują w klubie Polacy, natomiast jeśli chodzi właśnie o Bayern Monachium, takiego nie ma takiego praktycznie drugiego piłkarza z Polski, który mógłby tam występować. Co prawda jest tam piłkarz, ale w młodzieżówce, ale ja mówię tutaj o pierwszej drużynie, tak, który by występował w pierwszej drużynie Bayernu Monachium, no takiego piłkarza nie ma. No ale na dobrą sprawę tutaj najważniejsze, żeby piłkarze wykonali swoją pracę na boisku, a później kto z kim tak naprawdę się trzyma, no to wygląda różnie, też różnie przebiegają te kariery, kontuzje, zmiany trenerów, piłkarze muszą zmieniać kluby, więc na dobrą sprawę te też takie tutaj tak, kto z kim się praktycznie przyjaźni, no to może się wszystko zerwać bardzo szybko, no bo też ta kariera piłkarska jest dynamiczna, tak? Akurat w przypadku Roberta Lewandowskiego nie, tak, no bo przedłużył kontrakt z Bayernem Monachium do 2023 roku, więc najbliższe praktycznie lata spędzi w Bayernie Monachium, pewnie czy chce, czy nie. Natomiast rzeczywiście no, niektóre kariery piłkarskie bardzo szybko się zmieniają, tak, piłkarze przychodzą, nie występują, później idą na wypożyczenie, potem zmieniają klub, także to wszystko różnie wygląda. No przede wszystkim piłkarze muszą dawać siebie 100% na boisku, tak? 100% na boisku, no bo wiadomo, że też ta koniunktura wszystko się zmienia. No ostatnio przecież jest sytuacja związana z Milikiem i z Zielińskim, gdzie właściciel tego klubu nawet chciał skoszarować tych zawodników, tak, za karę, żeby lepiej grali. Naciski są kibiców na trenera Ancelottiego, żeby właśnie jeszcze większe sukcesy odnosił, jeszcze lepiej wygrywał mecze. W ogóle właściciel Napoli chce sprzedać klub, tak?
Podobno się pojawia kwota, że 900 milionów euro chce za ten klub. Katarscy inwestorzy chcą zapłacić mu 560 milionów euro, więc no, niektórzy piłkarze mogą się przyjaźnić, co z tego, skoro sytuacja klubu jest na przykład niepewna, tak? Skoro w każdej chwili na przykład właściciel klubu może sprzedać ten klub, oddać ten klub w inne ręce. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.